No i jesteśmy teraz na plantacji Asory, tuż za rowem. trzeciego stycznia. No i ta pszenica póki co obroniła się. Wygląda dobrze. Działa to coś nie działa? Ta regulacja. No i tu może się okazać, że ta obsada kłosów będzie bardzo, bardzo dobra, jeśli chodzi o, o ten kawałek. Tak patrzę, czy ja wtedy przy kopcie sąsiadowi rzepak, gdzieś tam może co po niektórych gdzie wystawał bardziej, polizał. No ale chociaż przytuli nie mamy teraz na, na, na miedzy. No sąsiad się nie, nie ogniewa, ale to widać, że tam tabelka, ja nawet chyba też pamiętam, że jedną dyszę rozłączyłem, wiecie, jak rzepak to on się wykłada. No nic, może wybaczy. Może sąsiad wybaczy. O, a my tu jedziemy sobie po Asorym, który już tak patrzę organoleptycznie do sąsiada, który siał w listopadzie. Bo on to dosiewał, nie? Po tej mojej kukurydzy. W listopadzie, tam nie wiem, koło dziesiątego jakoś tak może. Ja zaraz zebrałem, on zaraz wpadł. To gdzieś siódmy, ósmy chyba kosiliśmy, dziewiąty, coś takiego. Wiem, żebyśmy przez te święto to... Bo tak było, że w piątek kończyliśmy, czy w sobotę, a w poniedziałek było to święto. jedenastego listopada wszystko już było zamknięte. O. O, tak to wygląda. Asory z trzeciego stycznia. No ale to jest inna ziemia, nie? Tam mamy prosto groszek. No groszek z daleka, tak patrzyłem na niego. Yy, widział mi się. Widział mi się ten groszek. No ta pszenica też mi się tutaj widzi, nie powiem, że nie. Dlatego cofam po tych rogach. No bo to mówię, to już jest liść flagowy. Ja tu oczywiście jechałem tam ze środkiem, ale w sumie zapomniałem o tam dołożyć i za mało dałem tych środków, po prostu prochloraz i, i ten yy, <clears throat> na mączniaka i, i, i tak potem patrzę w karton, ja mówię tak, no trzy litry zostało, <laughs> proktokonazol został. <laughs> No tu może tak być, że tu jeszcze się spotkamy na, na kłosie, bo ona jest mocno do tyłu, to jest dopiero liść flagowy, myślę, że dopiero wyszedł. No ze względu, że no ja wiem, że jest sucho, no ale tutaj za chwilę te choroby wyskoczą, bo no i tak i nie, no bo na samym prochlorazie no to człowiek nie ujedzie tutaj za bardzo, bo prochloraz no ma tam te też grzybowe właściwości, ale to, to też nie była duża dawka.
No i dlatego sobie myślę, jestem, nim znowu wrócę za dziesięć dni, może nie będzie już w ogóle do czego jechać, nie? Mówię, bo to wszystko szlak trafi i... No ciekawe, czy mi wystarczy wody. Jakoś dwieście jeszcze mi zostało. No wystarczy mi. On tak zaniża. Znaczy pokazuje mniej niż ma. Może miarki dalej nie naprawiłem, już się zacząłem się z nią przyzwyczajać, żyć po prostu. No i dlatego tak mi zależało z tą kukurydzą, żeby był jeden, drugi, trzeci opryskiwać i wtedy leję do pełna. <clears throat> dwieście siedemdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt tam około dwustu tam sześćdziesięciu, siedemdziesięciu litrów wody na hektar i jedziemy. No, no nic tej asory tu nie brakuje, jeśli chodzi o obsadę. Jak wam mówiłem, że no już widzę te końcówki rude. <clears throat> Wam mówiłem, że jak zrobimy te kłosy nieproduktywne, a że padało nam w kwietniu, przynajmniej nam, też tam troszkę w maju też tam pochlipało. O, teraz widać te wypalenisko. To ta pszenica utrzymała te pędy, nie? Wiecie, zrobiła tam te, te z jednego cztery, no tam załóżmy tysiąc dwieście kłosów. Wyżarły nam wszystko, a teraz będzie zasychać. Albo będą takie kurde kłoski, o wiecie, trzy cztery centymetry. No mimo, że jest dobra ziemia, nie, nie spodziewam się, że tu będzie aż tak tragicznie. Nie chciałbym, żeby było tragicznie, bo to, co nas po prostu spotyka, rolników, to już... Ja już nie chciałem tego tematu po drodze poruszać, bo a też dzisiaj o wpół do szóstej już mnie Gajuszka obudziła, mój tata do P G R-u wstawaj. Oczywiście to anegdota, bo ma pięć miesięcy, nie? Ale w pół do szóstej się obudziła, a ja tak mam, że jak już rano wstanę, to nie zasnę. To nie zasnę. No dobra, zrobimy pszenicę. To, co mamy zrobić, ona sobie już tutaj pięknie nam yy, złapie się. Oprysk, bardzo fajnie, już tam godzina dziewiętnasta coś. No, dla mnie byłoby lepiej, było osiemnasta coś, ale już jest no w pół do ósmej. Także chyba wezmę Trezostara boksa i załaduję się na, na te pszeni-, na te kukurydze, to są bardzo zarośnięte. No i tam, gdzie po prostu mam zboża obok, bo nie wiem jak będzie jutro. Mogę wstać jutro i będzie wiało, no i, a jutro muszę już wrócić. Także to jest taki dzień rolniczy, prosto z auta w traktor, no i z traktora prosto w auto i z powrotem. No jest tak, tak w życiu bywa.
Taki zawód, no. Nie mogę też odpuścić sobie przyjechać tam za kilkanaście dni, bo ta kukurydza może być, jeszcze by się nadawała, ale moim zdaniem byłaby już za duża i ona by mocno ucierpiała. Teraz też się zastanawiam, jak to dobrze rozgryźć, jak to uwarunkować wszystko, jak to zrobić. Wiedziałem, kurde, że to dwieście czterdzieści ciągnąć. A tutaj zrobimy doświadczenie polowe, wypierniczymy dwieście sześćdziesiąt. No bo teraz to będę już jechał do kukurydzy, także tutaj będę się czyścił w jakichś zbożach z tym. Owies! <laughs> No tam zostanie dosłownie trzydzieści litrów. No i dobra. Mam nadzieję, że coś mądrego powiedziałem. Może my wyjdziemy, sprawdzimy, jak ona wygląda. Już beleczkę do góry. Cyk, cyk, cyk. No, no po tych żniwach pole już będzie szersze, bo idziemy w tamtą stronę, około dziesięć metrów tu chyba z tyłu i tam gdzieś mamy słupek bity sąsiadem, tak jak te drzewa tam, tam jest mniej, ale tak siedem, sześć. No czyli znowu będę uciekał w klin. No i dobra, ja się tutaj szybko zwijam. Albo dobra, szybko pokażę, zwinę się za sekundę. I tak ona wygląda dzisiaj, no. No jest do, do kolana. No nie jest zła, jeśli chodzi o, no jak ta podstawa wyszła mi. Jak podstawa wyszła przy takim okrojonym tym. Kurde. Siucho? No może i dlatego podstawa wyszła dobrze. Dobrze mówiłem, to już flagowy wychodzi, to żaden podflagowy. Na głównym źble mamy flagowy. Tu już gdzieś kłosek jest, no chyba tutaj kłosek będzie, tak, tak go coś czuję. Ciekawe, jak on wygląda. Czy ja się dobrze mówię? Czy ja źle mówię? Zawsze się to ciężko obiera. O, jest kłosek, no. Pytaliście właśnie, czy ona przeszła z fazy z wegetatywnej do generatywnej? No to przeszła. No trochę go zmarnowałem, już się tu odpadł, ale taki jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, gdzieś dziesięć ziarniaków. Dobra, zwijam się. Do zobaczenia.